Witam. Miał być dzisiaj odcinek, niestety żadnego nie naszykowałem, ponieważ dużo rzeczy na głowie. No i widzicie, jakieś uczulenie mi wyszło czy coś. No tu to miałem, to mi się pojawia co roku w zimę jakieś czerwone te, ale ogólnie no miał być wodomierz założony, a znowu z tym komplikacja, bo muszę tam jeszcze dorobić kilka rzeczy. Grzejnik dzisiaj zakładam, kuchnię trochę robię, ale to będzie już w następnym odcinku, bo postaram się jeszcze dzisiaj to zrobić. Kuchnię robię właśnie tam kilka rzeczy, których wam nie mówiłem, bo po prostu to się wszystko przesuwa przez głupotę ludzką. Głupota ludzka, czyli niepoinformowanie mnie o niektórych rzeczach, że trzeba tak zrobić. No i to tak widzicie. Masakra się w piwnicy upaćkałem wszędzie. No ale co zrobić, takie życie. Jeśli chodzi o odcinki, no to od jutra już normalnie będą odcinki, po prostu dzisiaj już tak musiało chyba wyjść, że człowiek musi nieraz, kurczę, 5 razy samemu się popytać i samemu zrobić, bo tak zwani fachowcy to jest najgorsza rzecz, co można powiedzieć, ale powiem wam szczerze, że wkurza mnie to, bo poprawiam po fachowcach. Ja, który nie mam żadnego wykształcenia, jeśli chodzi o hydraulikę, czy ten, no owszem, ja w tym robiłem, tak? I uczyłem się od ludzi, którzy mnie gdzieś tam nauczyli coś. I kuźwa, ja przychodzę, a tu wszystko trzeba po kimś poprawiać. Ja nie wiem, czy to tak naprawdę wszędzie jest, że fachowiec po kolejnym fachowcu musi poprawiać. Ze sprzętów, co kupiłem, no to na przykład taki kranik i powiem wam, że fajna cena. Różnica jest 10 zł. Ten sam jeździć, szukać trzeba. Naprawdę nie można być jeden porządny sklep, a nie, że ja muszę jeździć po 30 sklepów, bo taki zawór w jednym sklepie 30 zł, co nie? Pojechałem do drugiego 25. Pojechałem do trzeciego praktycznie 16 zł.
No i takie pierdółki, wiecie, kupuję co trzeba. Uszczelki sobie wziąłem, dokupiłem, bo uszczelki tam nie kosztują ten, no ale też. Tu zestaw uszczelek złoty 99. Pojechałem do takiego faceta, kupiłem dwie uszczelki do wodomierza prędzej, złotówkę, nie? Jak ktoś w hydraulice robi, no to ja takie coś używam do Peksa. Drugą rzeczą myślę, że chyba postanowię, że zrobię w łazience i w kuchni i w korytarzu, że będzie <laughs> zrobiona podłogówka, ale to na osobny temat i ten piję kawkę, kurczę, sorry, no ale muszę się napić. Dużo używam tych powerbanków, najwięcej tego największego kloca, ale kurczę, no tak mi pomaga w różnych rzeczach, bo no gdzieś potrzebne światełko, coś tam, coś tam, to wiecie, szybko lecę, załatwiam. Drugą rzeczą, poczekajcie chwilę. O, żyrandol mój obejrzycie. Drugą sprawą załatwiłem sobie nowy telefon. Przyjdzie w któryś dzień. No i pytam się pani, czy mogę w punkcie go odebrać, bo no nie zawsze ma człowiek czas, czy ten. Nie, albo ten, no a ja mówię, że zawsze umowę podpisywałem, czy coś tam. Ona mówi, że teraz umowa jest na tym. Umowa jest tylko SMS-em. No i dla ciekawych, bo ktoś mi się ostatnio pytał, skąd będę miał ciepłą wodę. Pierwsze na prąd taki jeden sprzęt. Lichy, bo lichy. Zaraz poszukam, gdzie on tu ma swoje. Ogrzewacz wody, ogrzewacz elektryczny, przepływowy, nadumywalkowy.
Z Polski, oczywiście polska firma według opakowania chwilowa. Dane techniczne. Dane techniczne tu macie. No nie obrócę tego inaczej teraz, bo trzymam nie tak kamerkę. Więc taki podgrzewacz sobie kupiłem. Wiecie, to jest tymczasowe rozwiązanie, ale był w promocji w Mrówce z kwoty 200 ileś złotych, przeceniony na 150 coś. No ale wziąłem. No i biorę się dalej do roboty, tak? Myślałem, że zrobią mi tam kilka rzeczy, że ten wodomierz mi tam założą. W ogóle weszłem w jakieś pajęczyny. Ja to może mam od tych pająków cholernych z tej piwnicy. Bo robię hydraulikę w piwnicy całą. Zmieniam wszystko, całe instalacje, widzicie, nawet nie byłem się umyć ani nic. I tak teraz patrzę, że to cała twarz jest ten. No, dwa zabiegi póki co znam, które mi zawsze pomagały. To jest jeden sposób. O, właśnie, miałem wam mówić taką rzecz. 5 miesięcy nie piję alkoholu, co nie? I wczoraj zostałem poczęstowany piwem i powiem wam, że wlano mi do szklanki i dobrze, że do szklanki tylko, bo ja nawet łykę zrobiłem i po prostu już mam odrzuty alkoholu. No, aż byłem zdziwiony, bo zawsze tam piwo to nic nie ten, zawsze tam lubiłem sobie wtedy wypić, ale teraz odkąd nie piję, to ten alkohol nie smakuje mi w ogóle już. Biorę się za smarowanie. Mam taką maść z witaminami. Taka maść z witaminami sobie kupiłem. I tak mówię, no pogadamy trochę o tym, co się dzieje. Filmiki, wiecie, są cały czas. Tylko że nie mam nagranego do przodu, bo pogoda wiadomo jaka jest, taka jest.
Maść z witaminami to najlepsza jest maść. Polecam, jak macie jakieś problemy skórne. Maść z witaminami i 2 dni i macie ten. No ja wczoraj wchodziłem w te pajęczyny i to mi się wydaje, że to był ten największy kłopot, który niepotrzebnie wczoraj to zarobiłem tam. No ale musiałem te pajęczyny pozamiatać tam wszystko w ten. No i tak wyszło. Jeśli używacie takiego podgrzewacza, dajcie znać. Wiadomo, to jest plastik, no ale będzie później co rozbierać na złom, jak się zepsuje. No i to ogólnie dzisiaj taka sprawa, jaka sprawa. Wymieniłem na stare drzwi, bo miałem nowe, niestety nowe do dupy rozczaś są o milimetr szersze albo o dwa i już kłopot. Powiem wam szczerze mówiąc, że co zarobić. No tak musi być. Tu jest jedno gniazdko, nie wiem czemu tak przykręcone. No ale tak ktoś przykręcił, no to tak <laughs> jest. Muszę je też poprawić, ale wymienić na nowe gniazdko. Ogólnie wielki bałagan. No wiadomo, że człowiek musi dużo rzeczy jeszcze nadgonić, zrobić. No to też tak pomału. Ja się też nie śpieszę jakoś wielce. Nie wiadomo co i jak, no bo po co? To ma być zrobione raz a porządnie. A druga sprawa, że no robię to dla siebie. To jest inna zasada. Zarobić solidnie z porządnych, nie tam jakichś chińskich badziewi. To mówię, nagram wam chociaż taki odcinek, żeby dzisiaj był. No bo ja codziennie daję odcinki. Nie lubię, jak gdzieś mi tam jakiś dzień omija się. Włączam jakieś tam grę czy coś, niech się ładuje. No i tak pomału, pomału, pomału wszystko się robi. A jeszcze jest złom. Też będą z tego odcinki, ale to w następnym tygodniu. Rozbieranie znowu kolejnych rzeczy. No, powiem szczerze, że no jest dużo roboty. A więc tyle w temacie. Zapraszam na kolejne odcinki.